Cześć, witaj na kanale Smacznie na talerzu. Do świąt Bożego Narodzenia zostały nam już niecałe cztery tygodnie, dlatego myślę, że jest to już dobry czas, aby zacząć planować swoje świąteczne menu. I moją pierwszą świąteczną propozycją dla Was jest makowiec na kruchym cieście. Jest to świetna opcja dla osób, które nie mają czasu zrobić tradycyjnego drożdżowego makowca oraz dla osób, które nieczęsto pieką w swojej kuchni. Na blat wysypujemy sto gram przesianej mąki pszennej, siedemdziesiąt gram mąki krupczatki, pięćdziesiąt gram cukru, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, dwie łyżeczki cukru waniliowego oraz szczyptę soli. Wszystkie składniki dobrze ze sobą mieszamy. Następnie dodajemy jedno żółtko, jedną łyżkę śmietany oraz osiemdziesiąt gram zimnego masła. Za pomocą noża siekamy ze sobą wszystkie składniki. Następnie ręcznie zagniatamy ciasto do uzyskania gładkiej i jednolitej konsystencji. Ciasto zawijamy w folię spożywczą i wkładamy do lodówki na dwadzieścia minut. trzydzieści gram orzechów drobno siekamy. Dodajemy do czterystu pięćdziesięciu gram masy makowej oraz dwie łyżki bułki tartej. Mieszamy do połączenia. Na lekko opruszonym blacie mąką rozwałkujemy ciasto na prostokąt. I wylepiamy nim dno oraz boki formy. Ciasto, które wystaje z foremki, odcinamy za pomocą wałka i zagniatamy ponownie w kulkę. Wcześniej przygotowaną masą wypełniamy foremkę.
A ciasto, które nam pozostało, rozwałkujemy, wytniemy gwiazdki i udekorujemy nim wierzch makowca. Ja użyłam tutaj dwunastu gwiazdek, ale to wszystko zależy od tego, jakiej dużej użyjecie foremki i w jakiej odległości rozłożycie gwiazdki. Przygotowane ciasto wkładamy jeszcze na dwadzieścia minut do lodówki, następnie do nagrzanego piekarnika do stu siedemdziesięciu stopni i pieczemy około czterdziestu pięciu minut do suchego patyczka. Mam nadzieję, że filmik oraz przepis Ci się spodobały. Jeśli tak, to daj znać w komentarzu. A jeśli nie subskrybujesz kanału, to będzie mi bardzo miło, jeśli teraz to zrobisz oraz włączysz sobie dzwoneczek z powiadomieniami. Dzięki temu będziesz zawsze na bieżąco z nowymi filmikami oraz przepisami. Życzę udanych wypieków i do usłyszenia następnym razem.